Krzysztof Jackowski, cieszący się sławą jako najsłynniejszy jasnowidz w Polsce, ponownie zaskakuje swoimi trafnymi przewidywaniami. Ostatnio przewidział, co czeka Roberta Lewandowskiego oraz jak będzie wyglądać pogoda na Wielkanoc, która, ku zaskoczeniu wielu, okazała się nawet lepsza niż zapowiadał. W najnowszej wizji jasnowidz mówi o tym, co nas czeka w najbliższych dniach, nazywając to ostatnim podrygiem. Wielkanoc przyniosła wyjątkowo wysokie temperatury, przekraczające dwadzieścia stopni Celsjusza, co było zgodne z jego przewidywaniami. Jednakże, według Jackowskiego, nie możemy jeszcze powiedzieć zimie żegnaj. Czeka nas tygodniowe załamanie pogody. Będzie kapryśnie. Może padać mokry śnieg. To taki ostatni podryg zimy, taki powiem chłodu. Potem już będzie ciepło, przekazał Krzysztof Jackowski w rozmowie z Super Expressem. Warto zatem mieć pod ręką ciepłe ubrania, choć mamy nadzieję, że wkrótce będziemy mogli cieszyć się stabilnym i ciepłym klimatem. Jackowski, swoimi przewidywaniami, ponownie przypomina nam, że natura potrafi zaskoczyć i warto być na takie zmiany pogody przygotowanym.